Jaki będzie dzisiejszy koncert? Czego mogą fani się spodziewać?
Ja myślę, że mogą się spodziewać jak zwykle Idios Bravos, czyli naszego zaangażowania, naszych piosenek, tego, po co przychodzą na koncerty. A myślę, że przychodzą, dobrze wiedzą po co, czyli przychodzą na, na zespół, który jest jednocześnie, jak, jak to się czasami mówi o ludziach, do tańca i do różańca. Czyli można przy naszej muzyce i się pobawić, i można sobie podumać, bo są takie momenty bardzo refleksyjne i to chyba wszystko będzie dzisiaj.
Yeah. Ooh, yeah. Somewhere between the clouds of fire, I see a good side. All of the sudden, what was dark now became so bright. Still you are asking me if we took me higher. When I wrote it, was I drunk? Drunk? Sure. The point is not what I did, and I am not lying. Well, it won't understand without trying. Yeah, yeah. I said you won't. Yeah, yeah. I said whoa. Under the stormy surface, my mind is always quiet. Instead of chasing happiness, I found it in my life. Still you are asking me if we took me higher. Or maybe what I saw was God. Gotcha. The point is not what I saw when I am not lying. When it won't understand without trying. Yeah, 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 yeah. Oh, let's get funky. Woo! Come on, come on, come on. Now let's get funky. Yeah, yeah, yeah. Whoa, oh, oh, yeah. Yeah, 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 yeah. Ah, ah, ah. All I know, sometimes we will stop. Let our mind take a shape of a trap. Scramble out of the devil's trap. All I know, sometimes we will stop to take a look inside of your mind. Look inside of your mind. Yeah.
Po, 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 po. Mm, yeah.
Jak właściwie doszło do założenia zespołu?
Spotkaliśmy się dosłownie przypadkiem, aczkolwiek nasze drogi tak się później poukładały, że e, zaczęliśmy się przyjaźnić, kolegować, wzajemnie na siebie wpływać. Nie ukrywam, że Piotrek mnie wyedukował muzycznie, zanim zaczęliśmy nagrywać. Spędziliśmy wiele godzin wspólnie słuchając muzyki, inspirując się, odkrywając nowe wrażliwości w sobie. I po pewnym czasie takich znajomości zaczęliśmy nagrywać muzykę. Nie było to od samego początku reggae. Dopiero po jakiś półtorej roku prób, prób nagraliśmy pierwszy utwór Drogi, który stał się również początkiem Indios Bravos.
Yeah.
Wydaje mi się, że nasza muzyka na przełomie lat zmieniła się ze względu na to, że zmieniły się nasze fascynacje muzyczne, zmieniliśmy się my, zmienił się świat dookoła nas, ale cały czas jesteśmy jednak ciągle tymi samymi ludźmi. Jesteśmy trochę innymi, a zarazem tymi samymi ludźmi. Mianownik wspólny jest, pozostaje. W Indios Bravos wydaje mi się, łatwo jest się doszukać wspólnego mianownika z pierwszą, drugą, nawet na trzeciej płycie. Yy, aczkolwiek nasze fascynacje i nasze drogi życiowe nieustannie się zmieniają. One nie mogą stać w miejscu, my musimy się zmieniać, rozwijać. Gdybyśmy zmieniali się diametralnie tak o sto osiemdziesiąt stopni, wtedy mogłoby to być nie fair w stosunku do fanów, skoro cały czas występuje się pod tą samą nazwą, a robi się co, coś totalnie innego, to nie jest chyba do końca okej. Ale wydaje mi się, że yy, przywiązanie do wąskiej formy jest złe dla muzyki i dla każdego zespołu. Zabija po prostu muzykę. My staramy się, żeby zmiany zachodziły płynnie, nagrywamy płyty na tyle rzadko, że te zmiany stają się po prostu naturalnie w związku z tym, jak przebiega nasza fascynacja muzyką w danej chwili.
Yeah. Po, po, po. Yeah.
Bukiet pięknych kwiatów wręczę ci, gdy z mgły wyjdziesz wprost na moje drzwi. A gdy z deszczu będziesz suszyć się, w kuchni będę parzył kawy dwie, a potem a będzie pięknie jak we śnie.
Wiem, że na początku tej wspólnej drogi muzycznej pojawił się Kuba Wojewódzki. Dlaczego?
Kuba, Kuba Wojewódzki po prostu chciał nam pomóc i założył wytwórnię fonograficzną, która wydała nasz pierwszy materiał. To, że Kuba znalazł się w opisie płyty w składzie zespołu, to była taka po prostu grzecznościowa funkcja, honorowe członkostwo Indios Bravos. Oprócz Kuby tam było jeszcze parę innych osób, które nas wspierało, także Kuba nie był muzykiem, nigdy nie grał z nami, tylko po prostu założył, pomógł nam w taki sposób, że założył wytwórnię.
Wiem, że to tylko marzenia, wiem, że a nie do spełnienia, wiem, że to tylko marzenia, wiem, że nie do spełnienia, a jednak chcę, aby spełniły się, bardzo chcę, aby spełniły się, bardzo chcę, aby spełniły się, tak bardzo chcę. O, tak bardzo chcę.
Wasza muzyka idzie w kierunku takiego mistycyzmu, który wcale nie musi być poważny i ponury. Tak macie na stronie własnej. Jak znaleźć w mistycyzmie radość i troszeczkę szaleństwa?
Ja myślę, że mistycyzm jest właśnie czymś radosnym, bo to, o co nam chodzi w, w słowie mistycyzm, to jest taka zdolność do refleksji. A zdolność do refleksji powoduje, że ludzie bardziej się cieszą życiem, że potrafią uporządkować sobie wielu, wiele w swoich głowach i w swoich sercach. A, i ponuractwo to jest taka cecha raczej ludzi, którzy mają sporo w sobie chaosu. A chaos właśnie można zwalczyć taką no, refleksyjnością i, i tym mistycyzmem.
Możemy już dzisiaj mówić o trzeciej płycie, Peace. Jaka to jest płyta?
No tak jak powiedziałem na początku o naszym koncercie, to jest w dalszym ciągu Indios Bravos, a Indios Bravos to jest jakby suma różnych naszych fascynacji. Oczywiście kochamy reggae i to, to reggae jest cały czas y, słyszalne, natomiast y, uwielbiamy muzykę przełomu lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, co, czemu bardziej dajemy wyraz raczej okładką i całą tą oprawą płyty i, i tytułem Peace właśnie mającym, czyli pokój, hasło, które nam się kojarzy z erą Woodstock. A, a muzycznie to jest y, taka nasza muzyka, jak my to mówimy ostatnio, muzyka z reggae w tle.
Macie już jakieś plany nowe, czyli może gdzieś tam się pojawiła e, koncepcja na jeszcze jedną płytę?
Na płytę koncertową. Tą taką płytę nagramy gdzieś za dziewięć miesięcy, tak przypuszczam na dzień dzisiejszy. Ale to, to trudno to nazwać jakąś koncepcją, po prostu zespół Indios Bravos ma, ma dwa oblicza, studyjne i koncertowe. One są od siebie dosyć różne i warto jest po prostu pokazywać oba. Więc po, po trzech płytach studyjnych przyszedł po prostu czas na koncertową.
Odkąd małpa zlazła z drzewa, aby uczłowieczyć się, odkąd wie, że jest rozumna, tylko ona, inne nie. Wciąż pogarda w niej wzrastała do tych, które nie są nią, więc zaczęła wznosić mury oraz konstruować broń. Uwierzyła też, że zawsze po jej stronie będzie Bóg, a we władzy jest demonów niemoralny tępy wróg, tępy wróg. A tępy wróg, o, tępy wróg, tępy wróg, o. Ha, ha. Jest tępy wróg, co? Come on! Odkąd małpa zrozumiała, że nikt nie zatrzyma jej, odkąd tylko odnalazła swojej egzystencji sens, odtąd chciała coraz więcej, by nasycić żądze swe, pomyślała, aby skłócić z sobą inne małpy dwie. Wymyśliła politykę, aby swe intencje kryć, aby rządzić, aby władać, aby z innych małp móc kpić, aby kpić. Aby kpić, o, aby kpić, aby kpić, o, z ciebie i ze mnie, Ze mnie i z siebie kpić. O, o, o! Raz, dwa, trzy! Aj, aj. Uho, uho. Bo, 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 bo.